Przywitamy się. Uwaga na trzy. Raz, dwa, trzy. Chwila. Siemano, z tej strony Arkos, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w A Way Out. Nie, A Way Out. Tak, A Way Out, A Way Out. Dobra, o tych dwóch, co spierdla nawiali. Ze mną jest Smutny, przywitaj się.
Halo, halo, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Smutny.
No i jedziemy. Kontynuujemy naszą przygodę. Oczywiście ja biorę Leo, a jak żeby nie inaczej.
No.
I zobaczmy więc, jak się nasza przygoda potoczy.
W skrócie ostatnio zostaliśmy wydymani przez babkę, która nam broń dostarczyła.
Tak. Nie będziemy mówili, jakiego była koloru skóry.
Kto oglądał uważnie, ten wie.
No.
No chyba, że ktoś będzie kurwa skakał po materiale. To 10 sekund.
<laughs> Dobra, jesteśmy tu.
Okej. Telefon. Make a call. No muszę.
Wow. Dobra, na razie nie ma co dzwonić. O, mam Menela.
<laughs> Masz. Czekaj, czy to jest... O, tu jest parka kłócąca się.
Jesus, man.
Czekaj.
What do you want, man? Just leave me alone.
Jak było na wojnie?
How was it? You know, over there.
What? Vietnam?
Yeah. Was it as bad as they say?
It's worse. War, man. Please don't get me started.
I won't.
Kurde, gość przeżył wojnę w Wietnamie.
Okej, tu jest parka, dogadam do nich.
I don't want to be with you anymore.
<laughs> Się wbił mi na ekran.
She's making a big mistake breaking up with me.
<laughs> Ja się tu tak wiercę.
To nie mój problem i czy ona... Okej, damy to.
Is she making a big mistake?
Yes, of course she is.
No, you slept with my best friend.
Is that true?
Jezu, rozpieprzam tu.
It was terrible. I mean, she was frigid.
Sorry, you're on your own.
Oh, thanks a lot.
Jezu. No nie mogę czasami.
Okej, tu jest... Ty, a może ty zagadaj do nich.
Pack of smokes here.
Same as everywhere else. It's 36 cents.
36 cents for a lousy pack of smokes? Are you serious?
Yeah. Price has been 36 cents for the past 2 years. Where have you been?
Been around. Just haven't been buying any cigarettes, that's all.
Well, are you gonna buy something or what?
Nah, I'm good.
Czekaj, ja zagadam do typa.
No, <gasps> przeleciałeś mnie!
Yeah, I need some change to make a phone call.
But I saw you flirting with her.
Sorry, but you have to buy something first.
Fucking mind, we're talking.
All right. What do you recommend?
For you? Ah, I have some top-notch girly magazines.
Just like a girlfriend here did when you were flirting with another girl.
I'll pass.
At least someone understands me.
Give me some cigarettes.
Okay, look, I'm sorry.
Filtered.
I'm not the one you should apologize to.
Sure.
Fine, all right, I'm sorry.
Here you go.
Say it like you mean it.
You're welcome.
I'm really, really sorry.
Thanks.
I don't
Okay, mam drobniaczki, mam drobniaczki.
Fajnie.
On do mnie, sprzedawca, że chciał mi porno sprzedać.
To czemu nie wziąłeś?
A to Vincent się odmówił, a nie ja, kuźwa.
Aha.
Ty, i zagadaj do baby, i zagadaj do baby, ty zagadaj do baby.
O! Ona ma łom.
Well, hello there, handsome.
You're talking to a married man.
Just my luck.
Nice to see someone who's passionate about their work.
What do you mean? I'm not working.
You're not?
No, I'm just hanging out.
All right then. I'll leave you alone. Good luck with the hanging out.
Thanks.
A, laska z łomem. Widać, że fanka Half-Life'a.
Ty, chciałem się poderwać.
It's a nice night, right?
It sure is.
This is not what it looks like.
Czekać.
Tylko...
Doesn't look like anything.
Good, because it isn't.
No, you're just hanging around.
Yeah, that's right. Just hanging around.
So, have a good night.
Thanks.
Nie, będę miły dla kobiety, bo chciała Leo poderwać, a on żonaty.
No. <laughs> Kurde, nie mogę z tego kichola. Dup!
<laughs> Jep.
Coś ty kurda zrobił?
Bo to była opcja kopnij, to ja poszedłem i kopnąłem gówno.
No i coś ty zrobił, lampa świeci. A znasz takie powiedzenie, najciemniej jest pod latarnią.
No, Wolfenstein to mówi. Dobra, a nie mogę kopnąć drugi raz. Dobra. To ja zagadam do pana weterana. A nie mogę do chuja zagadać, o.
No.
Dobra, to idę zadzwonić.
Dobra, no to musisz zadzwonić.
Halo?
Gazpacho.
Halo, policja, proszę przyjechać po Arkosa.
Znów się kręci w kółko.
Tak znów się On mnie prześladuje w grze.
Jezu, nie...
Jak? Kręci się w kółko.
LOL!
Ej no, nie widać mnie.
It's Vincent.
Halleluja.
Yeah, I'm fine, thanks. Look,
Ja się kręcę wokół budki telefonicznej.
tomorrow. Can you make that work? Okay, great.
No patrz, nie widać mnie.
No patrzę.
Ja się kręcę, a mnie nie widać.
When? Where's she? Okay. Okay. Thanks.
Hey, did you get us a plane?
Yeah, I did. But I need to go.
What? What are you talking about? You okay?
I'm fine, but I need to be somewhere else right now.
Hey, you can't just walk away.
I'm not walking away. But something happened and I need to be there, all right?
Vincent, we've come too far to back down now. You need to talk to me. Tell me what's going on in your head. Talk to me!
I can't talk about it. Can't you understand?
O, o. Jaki jebitny tłumik.
Okay, fine. It's my wife. She's...
Oh, shit!
Wiemy.
No musimy.
Kurde, Hitmana wynajęli.
No jednak...
Shit! The guns are in the car! There's no time for that! We have to go! Come on!
No jednak Harvey, no. I wyca...
Widać, że nie szczędzi w środkach.
Quick, come here!
Dobra, drzwi.
Leo, hold on!
Zamykam.
I'll help you
Okej.
Pchaj.
barricade the door!
Dobra.
Kurde, aż mi się przypomina moment z...
This should buy us some time.
No.
We gotta get out of here. I know.
Trochę z Welcome to the Game.
Up there, the vent.
I see it.
Dobra, wentylacja. Musimy iść na górę, bo nie
No to...
Get out there and push her
mamy za dużo czasu.
Dobra.
across.
Ci popchnę.
Dobra. Szybko. Kurde! On to za chwilę rozwali!
Come here. I'll lift you up.
Dawaj! Gość ma kurde pancernego buta.
No.
Dobra. Kurde! Dawaj!
Ale ej, Macela nie ma takiego dobrego.
O! No, widać, że się uczył od szturmowców Imperium.
Widać.
Kurde, musimy iść.
Tak. O!
Kurde. Akurat musieli zapomnieć broni. A przecież Vincent miał klamkę.
No, albo też zostawić w samochodzie.
911. Aha.
Wiesz, to miał być tylko szybka, wiesz, telefon i spierdalamy dalej.
Kurde.
The next one from here. Get behind it.
Dobra.
Panel kontrolny.
No ja mogę to przesunąć dla ciebie.
Dobra.
To ty przodem się schowaj.
Oła! Trafił mnie!
Dobra, ale wiesz, jeszcze żyjesz.
Ale kurde, dwa strzały. Ale widziałeś, prawie mnie zabił.
Naprawię.
Jeden strzał, jeden, dwa strzały już po mnie. Zaczaj się.
No chyba zrób mu ambusza.
Ambush! Dawaj!
Już też biegnę,
Doskonale. Nie można mu dać dojść do broni.
Okej, ale nie ma... Nie.
Dobra, udusimy dziada.
Let him go, you son of a bitch!
Dobrze. Mamy go! O! Ha! Killer został załatwiony przez killerów dwóch.
Co ja robię tu? Co ty tutaj robisz?
<laughs> Jak to wyjąć? Killer is dead.
Jak to zdechł?
Wiesz, jest nawet taka gra Killer is dead.
A to pamiętam.
I don't know what's going on with you, but we need to finish what we started.
No.
Harvey's gonna keep sending guys like this.
Yeah, I know.
Do you? Then why the hell did you want to leave all of a sudden?
It's my wife. She's in the hospital.
What's the problem?
We just had a baby.
That's great news. Congrats, man.
Sure, it's great. Thanks.
You don't seem too happy about it.
Trust me, I'm happy. It's just, it's really complicated between me and my wife.
Look, complicated or not, you gotta go see your kid. Whatever's going on between you two, it's still your kid.
I know. You're right.
Kurde.
Of course I am. You know I am.
Yeah.
Mimo wszystko,
Look, you got us that plane, didn't you?
niby taki kawał kutasa, to jednak no potrafi zrozumieć człowieka.
Here's what we do. We go to the hospital, we're gonna see your kid, and then we
No bo jednak wiesz, Leo ma już...
No on też ma dziecko.
Tak.
I wie, jak to jest.
You with me?
No.
Yeah. I'm with you.
Vincent, I need to trust you on this one.
You can trust me.
All right then.
Jedziemy na szpital.
No. Kurde. Ja nie wiem, czy nie było przypadkiem innej metody zabicia tego killera. Kurde, nie wiem, czy mi się to nie myli z inną grą, bo tam można było spuścić chyba worek, coś, żeby go przygnieść.
You know, I could tell it was your first time.
A to mogło być z inną grą.
Nie pamiętam.
Yeah.
No.
Ciekawe, czy nie kojarzy to z Hitmanem Krwawą Forsą.
At the hospital. The way you were holding your baby and shit.
Albo z jakimś z której odsłony.
I mean, sorry about the shit part.
No.
I didn't mean it in a bad way, you know? But, yeah. Anyway, it's a great thing watching your kid grow up.
Yeah. I can imagine it is.
What's wrong, man? What's the problem with you and your wife?
Look, Carol is the love of my life. We've always wanted to have a child. We tried for years. Every time we failed, it was like a part of us died.
Wow. O kurde.
And when it finally happened, that day when we found out, we've never been so happy. Then, everything went to hell,
A, Harvey.
and I ended up in prison.
Tak. Wiesz, to jest tak.
A.
Kiedy myślisz, że wszystko się jebie, a to nagle, wiesz, masz ten taki, wiesz, takie światełko w tunelu, wiesz, takie, wiesz, słońce w tunelu.
Yeah.
Myśli, że to światełka to pędzący pociąg.
No, to jest tak. Pesymista widzi światełko w tunelu, ktoś tam jeszcze widzi tory kolejowe, a kolejarz widzi dwóch idiotów na torach.
<laughs> Kurde, to idealnie na nas teraz.
Jak?
To idealnie o nas.
No jak? No. O, jesteśmy w szpitalu. Arek?
Fajnie.
Pamiętaj, to nie jest szpital psychiatryczny, więc to trzeba uważać.
Receptionist should know where to go.
<laughs>
Spokojnie. Przecież wiem, to nie jest szpital na Gliwickiej.
Ah, there it is. Leo, we need to take the elevator.
Chciałem powiedzieć, tylko ty masz fartę, to nie jest szpital na NFZ.
Dobra. No.
Signs are so confusing.
Czuję się trochę jak w Orzepowicach.
No, that seems pretty straightforward.
I'm scared. I want to go home.
Are you my doctor?
We will. As soon as the doctor's had a look at you. But I'm fine.
Niestety nie.
Sorry, I'm not.
Right, mister?
Do you know what you're looking for?
No,
I don't remember.
I'm sure you'll be fine.
You know why you're here?
But do you think it'll hurt?
Not at all.
What?
The doctors are really nice here.
Thank you.
O. Gość ma chyba Alzheimera,
Arek, Arek, Arkos!
Tak?
Mam bliźniaczki, dawaj, chodź to, tu, we dwóch. Patrzaj.
<laughs>
Oh, am I seeing double? Or are you two twins?
We're twins.
O kurde.
Wiedziałem, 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 wiedziałem. Haha.
Kurde, w tym samym momencie.
You're completely identical, right?
That's right.
Do you always talk like this?
All the time.
Huh. Twins are cool.
Nawet nie chcę wiedzieć, jak one w łóżku no, się, no, ten teges, no.
Powiem tylko, że jest echo.
What? I'm not always sick.
You're more sick than I am.
That's because I have the bad genes.
We're twins. We have the same genes.
Right, mister?
<laughs>
<laughs> Jezu! Jakie to jest komiczne.
Dobra, chuj, zapytaj doktora. Zapytaj doktora, pierdolę.
Doctor probably knows
Ten Arek, to którą bierzesz?
What?
Tą po lewej czy po prawej?
Just said that he
Po lewej.
A to prawej O, dobra.
You're right. I don't know anything about genes.
Co?
Spoko, spoko, wiesz. One są identy... One są jeden patent, więc spoko.
Here's some advice. If the doctor hurts you, just punch him in the face.
Hurty back.
<laughs>
Hey!
Oh, sorry.
Jak ja wiedziałem!
Just slap him.
Jezu.
Jak ja wiedziałem, co on powie, albo wiesz, wiedziałem, że takie jeśli doktor hurcie, hurty back. Zrób mu Mortal Kombat w dupy.
Fatality zrób.
Good evening, ma'am.
Good evening, sir. How can I help you?
My wife just had a baby.
Oh, congratulations, sir.
O, dzień dobry.
So, which way to the maternity ward?
We were in a car accident.
Just, take the elevator to the top floor and then follow the signs.
Oj. Jak do tego doszło, nie wiem.
Thank you.
What caused the car crash?
She says I fell asleep at the wheel.
He did. You did. He did.
<laughs>
Are you sure you should be driving, old man?
Of course, I'm an excellent driver.
Za chwilę pogramy.
Spoko.
Excellent, huh? He's crashed the car 3 times already.
Aha, 3 razy.
You should steal his keys next time.
Good idea.
<laughs> Kluczyk.
Hat-trick! Chodź.
Kluczyk mu ukradnij, kurde.
A tu
This game looks pretty fun. Leo, let's give it a go.
Zaraz zagramy.
Spoko.
What's wrong with you?
It hurts, man.
Ja tylko czekam.
Hurts real bad.
Co boli? Co cię boli?
What hurts?
Everything.
Everything?
Yeah, everything.
Sounds like you're overreacting a bit.
But okay.
Okej. Już idę do ciebie. Chwila, gdzie ty jesteś? A to.
Tak, chodź.
Zagraj w grę.
Połącz cztery.
Okej.
Dobra, po prostu musisz połączyć cztery tam poziomo czy pionowo. I możesz mnie zablokować też.
A nie będę taki chamski.
<laughs> Ja mogę być!
Ty.
Taki IQ 100% teraz?
Nie.
Jak rozjebać przyjaźń z Arkiem? Chore chuj.
I dobrze. <laughs>
Make it up, mother almost here is Jack. Chuj tobą. Jebny tu z quota z MGR-a. Taki making of omelets here, Jack, you can't stand over one fried egg.
O nie, kurde. Ta zniewaga, kurde, Arka wymaga.
<laughs> Areczka wymaga.
Kurde! Zczaił. Zczaił, kurde, skubany.
No.
I emerged victorious.
Co?
Your luck.
Bo miałeś cztery i miałeś idealnie podstawiłeś mi ty.
Jezu, nie zwróciłem na to uwagi.
Spoko, zagrajmy raz jeszcze.
Kompletnie na to uwagi nie zwróciłem.
Wykorzystałem okazję i ci rozjebałem. Wiedziesz, jaki zajebisty jestem?
Tak, kto to mówi?
Kto to mówi? Ja to mówię.
A nie, bo ja.
Spoko. Ja też to mogę powiedzieć.
Gówno możesz powiedzieć.
Gówno! No ty masz w gaciach.
A zjedz je równo.
A ty sobie kurwa, użyj jako strajtaż, może ci się przyda.
O nie, tu ci nie dam.
<laughs> Spoko, no shit needed.
Okej. A pojadę sobie tak. Ostateczne uderzenie.
O, ten.
Arek?
Tak? <gasps> Nie!
And I won. I'm the master.
Kurde!
Really cheated.
<laughs> Tak, oszukiwałem, jestem po prostu za dobry w to.
Nienawidzę. Już zaczynam nie cierpieć tej gry.
Spoko, możemy zagrać jeden raz i możemy się stąd zwijać.
No.
A, czekaj, dobra.
No. Normalnie aż mam ochotę teraz kogoś posłać do szpitala. A nie, chwila, jesteśmy w szpitalu.
<laughs> Tak, jesteśmy w szpitalu, Arek.
Zresztą kto się pytał? Ja pytałem.
Kto pytał? Ja pytałem.
To ja chyba starałem.
<laughs> No wiesz, na rzadko jak ci wszedło po obiadku domowym.
Nie! Jezu. Dobra. Bo czasami mi reaguje, a czasami nie.
Tak.
Kurde, myślałem, że podziała.
Nie skojarzę.
Chwila. Nie!
A ja... Dobra, nie.
Kurde. Ale dobrze, że miałeś dwa. Okej. Nie dam ci. Najwyżej będę grał na remis już. Będę się starał grać na remis. Nie dam ci, kurde. Jak nie dam rady wygrać, to przynajmniej na remis pojadę.
Ja nie wiem, czy po skosie też by dał radę. No dobra.
Też nie wiem. Szczerze mówiąc.
Arek.
Co?
Daj dwa, kurwa, w prawo. Dobra, w drugie lewo. <laughs> Jeszcze. Jeszcze. Jeszcze.
Just make your move, Isaac.
I tu rzuć.
<gasps>
Gotcha.
There are...
Jezu! Nie zwróciłem na to uwagi!
Masz, wygrałeś.
Ja nie cierpię takich gier.
Dobra, to i spierdalamy.
Bo to wymaga ode mnie myślenia. Sam wiesz, że ja nie myślę.
Dobra, mamy iść do windy.
Dobra, tutaj jeszcze pogadam sobie.
Yeah, I think my arm is broken.
No, it's not.
Why can't you be more understanding?
I'm sick, man. I know I don't look sick, but I am.
I'm trying.
I really am.
You're not. You're complaining that I'm complaining.
And why are you telling me this?
Yeah, because you are.
Because nobody believes me.
I just can't help that I'm in pain.
Maybe everybody's onto something.
They're not.
Kiedyś złamałem rękę.
Ja też.
I'm not a hypochondriac.
Really?
So what about your doctor then? What does he have to say about it?
I grew What does that mean?
That's the problem. He thinks I'm making all this stuff up.
I wish I could.
Wait, what's going on?
Can you believe it?
<laughs>
Yeah, I can. Maybe you should start believing it too.
Debil. Miał jaja.
Just like all the rest. Just leave me alone.
Leave me alone! O! Uuu, jaka fajna pielęgniarka.
That's not
What? Good evening.
Trzeba będzie przebadać mi coś. <laughs>
I can see you moving it, which means it isn't broken.
Yeah, you can. My friend's looking for his wife.
Oh, I'm sorry. I can only give that information out.
Your arm doesn't look broken.
Okay, sure.
Maybe sprained.
Vincent, get over here.
Get over here!
Sure looks like it.
Oh, thanks. We should just go home.
Oho.
No, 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 no. You're not fooling me that easily.
Okej. Nara.
Definitely seeing a doctor.
Dobra, tu pogadane, tu pogadane.
Wyrzuciłem typa.
No.
Znaczy się gazetę, nie typa.
No, ale to lecimy.
Ty, czemu mi włożyłeś rękę przez klatę? Przez plecy do klaty?
Come on, Vincent, let's go.
No już jestem w windzie.
No.
O, oj.
Cybermarian! On wygląda jak Cybermarian.
No wygląda jak Super Mario.
You guys seem familiar. Have I seen you before?
O cholera.
I don't think so.
Okay. Whatever.
O kurde.
But your faces are so familiar. I'm sure I've seen you somewhere.
Dobra, ogłuszam go.
Dobra.
Hey.
Yeah?
<laughs> Jezus Maria, jaki lód!
See? Problem solved.
You need help, man.
What? Just don't like taking risks.
Jezu, to było piękne.
So, excited to see your baby?
Powinieneś się leczyć.
I'm more nervous.
Understandable. I was nervous too, but don't worry. You'll be
O, może...
Utrzymuj równowagę. Chwila, jak to się robi?
Yeah.
Yeah, really good at this.
Easier than I thought.
O chuj, o chuj!
O!
No łatwe to nie jest, to fakt.
O! <laughs> 6 sekund.
Wow! Ah, my back!
Wyjeb się.
Kurwa!
O, wyjebał.
Czekać. A.
<laughs> Jakie synchro.
Maybe not.
Ach.
Shit. Maybe not.
Kurwa, jeszcze ty.
O! Bije rekord.
On bije rekord.
<laughs> Już to ogarniam.
Shit.
Ja.
Maybe not.
O! <laughs> Nie masz ze mną szans. Ja tak mogę cały dzień.
No spoko.
Dobra, to czekaj, to ty się baw, ja może dwóch, bo mi chce się do mnie dobić telefonicznie, więc.